Proszę Państwa, ponownie jesteśmy przed Domem Kultury i Sportu w Myślenicach. Przed nami drugi kandydat na prezesa Związku Podhalan, pan Robert Chowaniec. Obecnie wiceprezes, ale przez dwie kadencje prezes Poronińskiego Oddziału Związku Podhalan. I również mamy pytanie do pana Roberta. Dlaczego pan się zdecydował kandydować na to najważniejsze stanowisko?
Tak, bo Zek jest zalubiony w tej kulturze. Czuję to, czuję to całym sobą. A też i moi koledzy, koledzy związkowi widzieli mnie w tej roli i pytali, co by się zdecydował wystartować. I taka moja decyzja. Mało tego, mam poparcie swojego zarządu, zarządu Związku Podhalan Oddział Poronin. No i jak wiecie, też popierają mnie poprzedni prezesi Jan Hamerski, senator, obecnie senator R P i Maciej Motor-Grelok. Tak jak gadam, wzięno się to z, od ludzi i te, temu się zdecydował kandydować. A góralszczyznę trzeba czuć całym sobą, trzeba być nią, to, to jest wielkie, jak to się gada, zobowiązanie bycie prezesem związku, honor, zaszczyt, ale i zobowiązanie. Trzeba, trzeba tą góralszczyznę kochać, rozwijać i być nią, jak to się gada, na dobre i na złe.
Ci, którzy śledzą działalność Związku Podhalan, zauważają, zresztą nie od dzisiaj, że związek ma e, takie problemy polityczne. Niektórzy prezesi chcą się wiązać z polityką, inni z kolei chcą, tak jak Andrzej Skupień, który ustępuje w tej chwili, jakoś wypośrodkować działalność członków Podhala. Jakie będzie pańskie stanowisko w tej sprawie?
Moje stanowisko jest jasne. Nie należę do żadnej partii politycznej. Każdy z nas ma swoje sympatie polityczne, to, to raz. Ale powiem tak, czy zrobienie krzyżyka na publicznie, czy wyrażenie modlitwy, czy wyrażenie tego, czym żyje Związek Podhalan, czyli tych wartości publicznie, reprezentowanie, zabieranie głosu publicznie w tych, w tych wartościach, to jest polityka? Moim zdaniem nie. I, i tak uważam, że Związek Podhalan nie jest stworzony po to, po to go nasi pradziadkowie, ojcowie tworzyli, żeby kultywował tradycje górali podhalańskich, ale i reprezentował te wartości, czyli wartości chrześcijańskie, nade wszystko i rodziny. Tego się musimy trzymać.
Czy załóżmy, teoretycznie oczywiście, że w wyborach zwycięża pański przeciwnik, czy jakby pan odpowiedział na jego zaproszenie do współdziałania?
Ja bardzo chętnie przyjmuję takie zaproszenie. Zresztą myśmy się, jak to się mówi, było takie spotkanie i tak żeśmy postanowili, że jeżeli Któryś z nas wygra, to jeden zostanie członkiem prezydium, wiceprezesem, więc tak, tak to zostało ustalone.
Bardzo panu dziękuję. Trzymamy kciuki za obu kandydatów, chociaż jest możliwość, że z sali jeszcze padną jakieś kandydatury.
No zawsze taka możliwość istnieje, chociaż ja uważam, że jeżeli ktoś jest zdeklarowany wcześniej, no bo nie ma co chować głowy w piasek, jak to się gada, trzeba po prostu od razu zdecydowanie po góralsku, po męsku być przygotowany na to, co go ceko, a to jest trudna robota, społeczna robota, ciężka robota. Ja swojej małżonce powiedział, że jak jak wyjeżdżał, gadam, moja żono, ja mam, ja jest w dwóch związkach, a, a ona się mi pyta, jakich? Małżeńskim i Związku Podhalan. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy również. Proszę Państwa, obrady się za chwilę rozpoczną. Myślę, że będzie jeszcze okazja porozmawiać i z ustępującym prezesem, i z, no i z tym, kto wygra oczywiście, kto, kto zajmie jego miejsce.